Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Moją dzisiejszą propozycją jest uwielbiany przez dzieci makaron zapiekany z jabłkami. Jest to niezwykle smaczna i prosta w przygotowaniu potrawa, którą szczególnie polecam na obiad lub gorącą kolację. Błyskawicznie znika z talerzy. Zapraszam do oglądania filmiku.
Makaron gotujemy w osolonym wrzątku według przepisu na opakowaniu. Ugotowany makaron przecedzamy i studzimy. Do miski wlewamy białka i ubijamy je na sztywną pianę. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier. Do ubitej piany z białek dodajemy wystudzony makaron i wszystko delikatnie mieszamy. Do posmarowanej tłuszczem i posypanej bułką tartą formy przekładamy makaron i dokładnie go rozprowadzamy. A na wierzch ścieramy na tarce o dużych oczkach obrane ze skórki jabłka. Całość posypujemy cynamonem. Makaron z jabłkami zapiekamy w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza około trzydzieści czterdzieści minut. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.